Dzień dobry moi drodzy, witajcie serdecznie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o czterech moim zdaniem fundamentalnych cechach każdego dobrego sprzedawcy. Zapraszam Was serdecznie. No to dziś może być trochę kontrowersyjnie, ale chciałbym od razu wytłumaczyć, na czym to opieram, na czym opieram to moje twierdzenie. Otóż jakiś czas temu, tak obserwując najlepszych sprzedawców, których znam, którymi się gdzieś tam otaczam, dodatkowo obserwując w moim odczuciu jednych z najlepszych trenerów sprzedaży czy trenerów biznesów, poszukiwałem takich wspólnych cech i zauważyłem, że te osoby najczęściej mają cztery cechy wspólne i ja uważam, że te cztery cechy trzeba mieć, rozwijać i pielęgnować sobie, aby odnieść długofalowy sukces sprzedaży. Natomiast pamiętajmy o tym, że nie jest to nagranie ani o nawykach, ani o postawach, o tym będą osobne nagrania. Także jakie cztery wspólne cechy łączą takich wybitnych sprzedawców i wybitnych trenerów sprzedaży? Ja zacznę od najważniejszej moim zdaniem. To jest wesoły, entuzjastyczny, nie mylić z takim, wiecie, śmieszkiem, pajacowaniem. Uważam, że nie ma dobrego sprzedawcy, który nie podchodzi do swojej pracy entuzjastycznie. Obojętnie, czy on lubi swój produkt, czy on lubi swoich klientów, czy on po prostu lubi pracę z ludźmi, nie ma znaczenia. Dobry sprzedawca, ja nie znam dobrego sprzedawcy, który by na wesoło, entuzjastycznie nie podchodził do swojej pracy. I koniec, kropka. Druga cecha to jest zmotywowany, ale zmotywowany wewnętrznie, nie zewnętrznie. Pamiętajcie o tym, że motywacja zewnętrzna to jest takie paliwo rakietowe, które pcha nas do działania. Wewnętrzna to jest raczej ta, która w nas trwa dłużej, ona jest długofalowa, ona nam daje raczej długofalowe efekty. Czyli innymi słowy, musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, co ja chcę osiągnąć jako, jako handlowiec, sprzedawca. Trzecia cecha to jest kreatywny. I ja przez kreatywność sprzedaży rozumiem to, że ciągle poszukuję nowych rozwiązań. Mój kolega Mateusz, którego serdecznie pozdrawiam, często mówi o tym, że sprzedaż to jest takie poszukiwanie, takie testowanie. I ja bardzo lubię to powiedzenie, dlatego że faktycznie tak ze sprzedażą jest. A jeżeli ktoś twierdzi inaczej, no to spójrzcie, jak zmieniła się sprzedaż w czasach kowida. Osoby kreatywne bardzo szybko przystosowały się do nowego środowiska. Osoby mniej kreatywne, no część z nich pewnie pozamykała swoje biznesy. Także trzecią cechą jest po prostu, że jest kreatywny. I cecha numer cztery to jest potrafi radzić sobie z odrzuceniem. I ja trochę nie wiem, jak to jest, że osoby, które trafiają do sprzedaży, nagle tak, wiecie, wychwytują, że my w życiu tak często słyszymy nie, nie, bo klienci nie chcą, bo klienci mówią mi nie, klienci mi opowiadają, że nie. Natomiast nie zauważa tego, że w życiu jest analogicznie tak samo. My bardzo często słyszymy nie i zanim zaczynamy pracę w sprzedaży, my tego w ogóle nie dostrzegamy. Także cecha numer cztery, potrafi radzić sobie z odrzuceniem. Innymi słowy, potrafi radzić sobie z nie. Oczywiście też wspiera się dobrymi przekonaniami, ale o przekonaniach będzie kolejne wideo.
A jestem ciekaw, jakie jest Wasze zdanie, jaka jest Wasza obserwacja odnośnie takich wybitnych sprzedawców. Jakie oni mają, Waszym zdaniem, jakie muszą mieć cechy, żeby osiągnąć sukces sprzedaży. Proszę, podzielcie się nimi ze mną w komentarzu, będę Wam bardzo wdzięczny. Widzimy się w kolejnym nagraniu, które będzie o przekonaniach, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!